Pan nas oprowadza, tu pokazuje, przyszedł właściciel. Jeszcze się rozglądamy, bo wiecie jak jest. To, co macie na Google, to, co macie w internecie, to jest jedno. To, co tu się dzieje, a dzieje się. Wam ceny, a tu mamy przynajmniej jeszcze zdjęcia. Omlet.
Śniadanka.
Śniadanka.
Halo, dzień dobry, witam się z wami kolejnego dnia. Z rana zastała mnie jakaś chrypka <laughs> nieprzewidziana. No dzisiaj poranek jest bardzo podobny do wczorajszego, chociaż nie leje, więc jest szansa, że coś się tutaj poprzejaśnia. No plany dzisiaj były wielkie. Są w fazie planowania <laughs> nadal. Tam część osób jeszcze swoje pomysły powysyłała na grupce. No póki co trzeba wypić elektrolity, to jest podstawa codzienna, jeżeli jesteście osobami, które mało piją, tak jak ja. Staram się, ale wychodzi to różnie, więc szklanka elektrolitów, czyli takie dobre pół litra elektrolitów wypić. Następnie śniadanko i można ruszać do boju. Taki początek dnia zawsze u nas funkcjonuje. No z pewnymi wyjątkami. Z różnymi wyjątkami. No ale taki plan na dzisiejszy poranek. Na pewno będziecie ciekawi, jak tam z cenami w Czarnogórze. No to już wam ruszam dowieść. Nie wiem, co was będzie interesowało, ale no staram się wam tutaj coś pokazać, po prostu jak wygląda menu, jak wyglądają też ceny w sklepach. Coś tam mogliście zobaczyć. No w każdym razie jedzonko w restauracji między 7 a 10 euro. Takie normalne. Oczywiście pamiętajcie, że no, <laughs> jak chcecie tam jakiegoś steka albo owoce morza, no to wiadomo, że za to więcej trzeba zapłacić, no ale takie normalne tutejsze jedzenie między 7 a 10 zł, taki jeden posiłek. Ogólnie moje wrażenie jest takie, że wszystko poszło w górę. Masło za 4 euro. To jest szaleństwo, to jest tutaj szaleństwo. Więc wrażenie jest takie, że rzeczywiście wszystko poszło w górę, no ale gdzie to wszystko w górę nie poszło? W Polsce tak samo, więc tutaj też wszystko powędrowało do góry jednak. Ale wydaje mi się, że jest w porządku. Cenowo jest w porządku. Nie jest już to takie Eldorado, jak było kilka lat wcześniej. Ale wydaje mi się, że nadal jest w porządku. Nadal można znaleźć fajne, ciekawe miejsca. Nie za miliony monet. Tak samo w sklepach. Można sobie tutaj pożyć. Też nie za miliony monet, jeżeli ktoś życzy sobie takich budżetowych wakacji. No. Plan był dzisiaj na imprezę, na wyjście, na drinka, na party jakieś, ale po zasięgnięciu wczoraj języka okazało się, że wszystko pozamykane. Jeszcze.
Imprezownie pozamykane. I podobno zarówno w Budwie, jak i w Ulcinju. W Budwie też dlatego, że są remonty, trudno. No jesteśmy troszeczkę przed sezonem jednak, więc jeszcze wszystko pozamykane, więc to party to nie do końca wyjdzie. Myśleliśmy, żeby podjechać do Ulcinji. Tutaj ekipa podpowiada jaskinię, lipską jaskinię do zwiedzania. No, zobaczymy, co się z tego wykluje.
Pomidorek. Trzeba trzymać dwoma rękami. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie to. A z tyłu robią się kanapeczki. Ale to już inna historia.
On the balcony, no one else is home. I swear I drank a half bottle in less than a half hour. I swear I didn't mean to give away my power. On the balcony, and it's getting cold.
Albo takie zrywki. Espresso, cappuccino, piwo. Jest?
Kawa z widokiem na morze. Takim. Ceny.
Ale była fala.
Obiecałam wam ceny. A tu mamy przynajmniej jeszcze zdjęcia. Omlet.
Śniadanka.
Śniadanka.
Kówkę.
To sobie popatrzcie, poscreenujcie. Pizzę od 7,50. Niech to się wyostrzy.
Do 10.
7,50, najdroższa jest 11.
Do 11.
Różne. Fajnie, że mają właśnie zdjęcia dla takich matołków jak my. Spaghetti, ale tu się spaghetti nie bierze. Tu jeszcze więcej spaghetti, owoce morza. To są jakieś przystawki chyba, tak? Bruschetta. Jakieś dalej przystawki, dużo przystawek. Dużo przystawek. Kanapki do mięsa.
No ale to...
Dziwne, nie widzę tutaj w ogóle cevapi, ani nic takiego tutejszego regionalnego. Ale jakieś warzywka, sałatki, szopska.
A czemu ceny nie
Nie widzę, nie widzę. No co, no ceny są, no oni tu widzą. 5,50. Cezar, no i kawka. Espresso, cappuccino, frappe, kawa. Wyciskany sok z pomarańczy, wyciskany z grapefruita. No i tutaj są już takie nasze alkohole i wina. Chcieliśmy wam nagrać ceny, ale okazuje się, że w karcie nie mają ani cevapi, ani pleskawicy. Nie jest to lokalne jedzenie, więc właśnie to jest kolejna rzecz. Deptak Sutomore. Przy samym morzu.
Tak bardziej do włoskiego ciągną, do włoskiego ciągną.
Restauracja. No.
Bruschetty, pizzę, makarony.
No. No. Cevapi nie ma nic tutaj takiego regionalnego czarnogórskiego. No. Więc tak jakby się ktoś zastanawiał, gdzie zjeść, no to tak przy promenadzie myślę, że jakichś takich super regionalnych rzeczy to nie popróbujecie. No proszę cię, jesteśmy w turystycznej miejscowości i oni nie mają ani cevapi, ani pleskawicy, ani...
Widocznie to jest włoska knajpa. Jest jeszcze pizza.
Aha. Aha, i to jest włoska knajpa. Sutomore. Pizza and pub. A może?
Nie ma, nie pisało grill i coś.
A może? A może dobrze, przejdziemy dalej, zobaczymy, ocenimy to.
To też dostałem wodę.
No, ala.
No.
I od razu rachuneczek pod popielniczkę.
Szklaneczka wody do kawki.
Tak jest.
Can someone, anyone, hold me? I swear I drank to have fun, not to forget,
To będzie nasz najbliższy
Sutomore.
punkt.
Przepięknie.
forget. But halfway in, I noticed it was just an outlet. Anyone, anyone, anyone so alone.
Jak tam na spacerku?
Super. Byliśmy zobaczyć naszą miejscóweczkę czerwcową i tak wpadliśmy, a oni tam jeszcze wiercą, coś robią, pierdel taki, że hej, na kółkach. A my wpadliśmy, cześć, chcieliśmy się przywitać i zobaczyć sobie, jakie są pokoiki. Pan nas oprowadza, tu pokazuje, przyszedł właściciel. No. Także zobaczyliśmy już mniej więcej, co nas czeka w czerwcu tutaj na południu. No i też całkiem fajnie, jest jakiś skrót. Jak fajnie zielono, zobaczcie, jak tu dookoła zielono, jak pięknie. Teraz pies musisz czekać.
Olandry, proszę Państwa, to są olandry. Przepięknie tutaj jest. Nam zależy właśnie, żeby troszeczkę być na uboczu, a żeby jednak było blisko do morza, żeby można było na nogach dojść do piekarni, do sklepu, do morza. No, więc tutaj akurat bardzo fajnie. Jeszcze się rozglądamy, bo wiecie jak jest. To, co macie na Google, to, co macie w internecie, to jest jedno. A to, co tu się dzieje, a dzieje się, to jest drugie.
What's the secret to this life? I struggle to do.
I tutaj kolejna restauracja, Espresso 1,30, cappuccino 2, Pepsi 2,30,
Cappuccino 2. A to są same picia.
piwko 2 do 4. A tutaj chyba ceny jeszcze z tamtego roku, ale być może się nie zmienią.
Palaczynki, euro 50.
Brawo.
Jedna gałka 80 centów. Ja mam pomarańczkę, Antoni mango, Piotruś plazmę, Palmera, śniadania, pizza, mięso, piletina u gorgonzoli 8,50, płaciłam 7, Cezar, no.
Anyone, lend me a hand.